W zeszłym tygodniu w swojej pracy miałem okazję szkolić mężczyznę, pana w średnim wieku, który, jak sam siebie określił, jest tylko jednym z dwóch himalaistów mieszkających w Gdańsku. Mężczyzna nietuzinkowy, nieprzeciętny, opisał mi historię swojego życia, kiedy pewnego razu w Himalajach, wysoko w górach, przebywał ze swoim kolegą, spadła na nich lawina. Lawina oderwała ich od ściany i wpadli w czeluść z kilkusetmetrowej wysokości, z czego, jak sam określił, co najmniej 300 metrów było w pionie. Na szczęście dla obu mężczyzn obaj wyszli z tego upadku bez szwanku. Skończyło się na kilku złamanych żebrach, siniakach, zadrapaniach, ale tak naprawdę nikomu nic się nie stało. Stracili cały swój ekwipunek, błąkali się w obrębie zdarzenia przez około 4 doby, aż w końcu zostali uratowani przez swoich polskich kolegów. Historia dla obu mężczyzn skończyła się szczęśliwie. Natomiast pytanie brzmi, czy jesteśmy sobie w stanie wyobrazić upadek z wysokości 300 metrów, z którego wychodzi się bez szwanku? Wyobrazić może jesteśmy w stanie sobie taki upadek, ale pytanie brzmi, czy jesteśmy w stanie uwierzyć w tak nieprawdopodobną historię? Dzień dobry Państwu, zapraszam na nasze kolejne spotkanie, na naszą kolejną pobudkę, gdzie tematem dzisiejszej pobudki jest tytuł Kosmiczna artyleria Boga. Przyznam się, że dla mnie zabrzmiało to nieźle, a tekstem do pobudki jest tekst zapisany w Księdze Hioba w 38 rozdziale. Przeczytam wiersze 22 i 23. Pan Bóg zwraca się bezpośrednio do Hioba i pyta: czy dotarłeś aż do składów śniegu, albo widziałeś składy gradu, który przechowuję na czas ucisku, na dzień walki i bitwy? Kosmiczna artyleria Boga. O co chodzi w tym stwierdzeniu? Dowiadujemy się, że Pan Bóg ma w swoim zanadrzu oręż, który może wykorzystywać zgodnie ze swoją wolą. Najczęściej oczywiście są to zjawiska o proweniencji, nazwijmy to zjawisk atmosferycznych albo przyrodniczych, którymi Pan Bóg posługuje się według swojej woli, w zależności oczywiście od okoliczności. Także człowiek też już dawno temu próbował przejąć kontrolę nad zjawiskami, nad siłami przyrody, czego dowodzi chociażby budowa wieży Babel, różnego rodzaju zapór, kanałów. Jednakże tak naprawdę oprócz zakłócania w pewnym sensie rytmu życia w świecie przyrody, człowiek nie jest w stanie, nie jest zdolny zapanować nad zjawiskami przyrody, ponieważ prawa przyrody ustanowił Pan Bóg. I to On ma pełną władzę, pełną kontrolę nad tego typu zjawiskami. Na podstawie Pisma Świętego dowiadujemy się, że w historii ludzkości miały miejsce różne wydarzenia i kataklizmy, chociażby takie jak potop. Wszystkim dobrze znana historia opisana w pierwszej Księdze Mojżeszowej. Potop, czyli globalna powódź, gdzie wody wzbierały z nieba i prawdopodobnie z ziemi przez 150 dni. Innym rodzajem artylerii, z jakim spotykamy się w Piśmie Świętym, był deszcz siarki i ognia. I o tym przeczytamy sobie W pierwszej księdze Mojżeszowej z 19 rozdziału przeczytam wiersz 24. Wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia, sam Pan z nieba. Sam Pan z nieba. Czego to dowodzi? Dowodzi to, że Pan Bóg był bezpośrednio w to zjawisko zaangażowany. Niektórzy uważają, że był to deszcz kosmicznych meteorytów, erupcja wulkanu lub zupełnie inne zjawisko niezbadane dotąd przez człowieka, ale przede wszystkim zniszczenie Sodomy i Gomory dowodzi wielkiej potęgi i mocy Bożej. Dlaczego? Chociażby dlatego, że nawet dzisiaj nie jesteśmy w stanie odnaleźć śladów, fragmentów istnienia obu tych miast. W innym przypadku orężem Bożego gniewu były plagi egipskie. To też Boża artyleria. Pan Bóg wykorzystał moc natury, aby zesłać właśnie siódmą plagę egipską, którą było niszczycielskie gradobicie, połączone dodatkowo z siłą ognia. Ta siła ognia i gradu zniszczyła uprawy, połamała drzewa, zabiła wiele ludzi i zwierząt. I tak przeczytamy o tej drugiej księdze Mojżeszowej. W 9 rozdziale przeczytam wiersze 23, 24 i 25. I wyciągnął Mojżesz laskę swoją ku niebu, a Pan zesłał grzmoty i grad i ogień spadł na ziemię. Pan spuścił grad na ziemię egipską, a grad i ogień nieustannie błyskający wśród gradu był bardzo groźny. Czegoś podobnego nie było w całej ziemi egipskiej, odkąd była zamieszkana. Grad zabił w całej ziemi egipskiej wszystko, co było na polu, zarówno ludzi, jak i bydło. Grad zniszczył też całą roślinność i połamał wszystkie drzewa na polu. Był to kataklizm o dużym zasięgu oddziaływania, jak jednak kiedy przeczytamy sobie wiersz niżej, czyli wiersz 26, dowiemy się, że tylko w ziemi Goszen, gdzie byli synowie izraelscy, nie było gradu. Dowodzi to tego, że Pan Bóg kontroluje zjawiska przyrody, a bez Jego wiedzy i zgody nic się nie dzieje. Podobną historię mamy też opisaną w Księdze Jozuego, kiedy to pogańscy Amorejczycy prowadzili wojnę z ludem Izraela. Bóg interweniował w tym czasie, rzucając na nich wielkie kamienie z nieba. I o tym przeczytamy w Księdze Jozuego. W 10 rozdziale przeczytam tylko fragment 11 wierszu. Tych, którzy poginęli od gradu kamieni, było więcej niż tych, których synowie izraelscy wybili mieczem. Niezła batalia, ale dowodzi to faktu, że to dzięki Panu Bogu wygrali bitwę z Amorejczykami. Pan Bóg podporządkował swojej woli wszystkie siły przyrody, takie właśnie jak ogień, grad, ale także śnieg, parę wodną, wiatr. Wszystkie te siły wykonują Jego rozkazy. Wszystkie te zjawiska mogą być także arsenałem Bożego gniewu. W Księdze Hioba, w cytowanym fragmencie w 38 rozdziale, Również jest mowa o pokładach gradu. Dowiadujemy się, że Bóg składuje pokłady gradu właśnie tak, jak składuje się amunicję w zbrojowni. Stawia Hiobowi takie retoryczne pytanie, czy dotarłeś aż do składów śniegu albo widziałeś składy gradu, które przechowują na czas ucisku, na dzień walki i bitwy? Odpowiedź była z góry do przewidzenia, a raczej brak odpowiedzi. Hiob nie miał zielonego pojęcia o Bożym arsenale. Kiedy Pan Bóg dał wyraz swojej potędze, monologując właśnie do Hioba, wyobrażam sobie, jak ten próbował ukryć swoją głowę między ramionami i nie odważył się nawet pisnąć słowem. Prawdopodobnie, gdyby tylko mógł, schowałby głowę w piasek. Tak naprawdę Pan Bóg zapytał Hioba o to, czy jest w stanie wyobrazić sobie Bożą wszechmoc, Bożą zbrojownią. Czy człowiek jest w stanie sobie wyobrazić pokłady gradu, które Pan Bóg przechowuje na czas odpowiedni do przeznaczenia? Mówi się, że wyobraźnia poszerza ludzkie horyzonty, ale nawet wyobraźnia nie jest w stanie udzielić odpowiedzi odnośnie Bożego arsenału, jaki Pan Bóg ma w swoim zanadrzu. Bóg jest niczym nieograniczony, odwrotnie jak człowiek. U Boga wszystko powstaje na Jego słowo. Bóg mówi i to się dzieje po prostu. Na słowo Boże powstały galaktyki, gwiazdy i planety. Między innymi przepiękna planeta Ziemia z jej wspaniałymi, choć grzesznymi mieszkańcami. Czytając jednak Słowo Boże, dowiadujemy się, że w końcowych scenach historii Ziemi, w miejscu opisanym jako Armagedon, w Księdze Jeremiasza w 50 rozdziale, pozwolę sobie zacytować 25 wiersz. Pan otworzył swoją zbrojownię i wydostał narzędzia swojego gniewu, gdyż wszechmocny Pan zastępów ma wykonać dzieło w kraju Chaldejczyków. Oczywiście jest tu mowa o Babilonie, ale kiedy uzupełnimy ten tekst o Księgę Objawienia z 16 rozdziału w 21 wierszu, dowiemy się, że spadły z nieba na ludzi ogromne centnarowe kawały gradu, a ludzie bluźnili Bogu z powodu plagi gradu, gdyż plaga ta była bardzo wielka. Centnar to jednostka masy, która wynosiła około 50 kg. Normalnie wielkość gradzin wynosi od 5 do 50 mm. Ich strukturę tworzą warstwy lodu nieprzezroczystego śniegu, ale w tym przypadku wyobrażam sobie tafle lodu, bryły, które spadały z nieba o ciężarze około 50 kg, czyli można powiedzieć 50 litrów, tyle co 3 pełne wiadra wypełnione lodem. To już nie jest grad, to są kule armatnie spadające z prędkością około 50 metrów na sekundę, osiągającą prędkość 180 km na godzinę. Wyobraźmy sobie pędzący z taką prędkością pojazd, na który zwalamy bryłę 50-kilogramową gradu.
Jaki byłby efekt? Co zostałoby z tego pojazdu? Prawdopodobnie niewiele. Mam tu takie relacje także z Księgi Kronik, tutaj zapisanych w Kurierze Poznańskim, jakie miały miejsce na terenie Polski. I tak w 1873 roku dowiemy się, że w Konkolnikach bryła gradu zabiła jednego chłopca, albo w osadzie leśnej Podłazie pod Częstochową spadł grad wielkości, jakiej nawet starsi ludzie nie pamiętają. Do porównania użyć potrzeba już nie orzecha, nie pięści, ale bochenka chleba. Jakoż wielka bryła lodu padła na dach domu mieszkalnego, gdzie przebiła go i przez uszkodzony nieco pułap dostała się do pokoju. I drób pobity na miazgę, kształtów jego rozpoznać nie było można i bydło było pokaleczone. Niesamowita siła gradu, ale były jeszcze bardziej straszne zjawiska, które miały miejsce na przykład w Indiach w 1888 roku. Kroniki notują, że zginęło około 250 osób. W Chinach w 1932 roku grad zabił około 200 osób. Jeśli chodzi o wielkość, o skalę gradu, to dowiemy się już bardziej w rejonach bliższych nam czasowo. W 2010 roku w Vivien w Dakocie Południowej w Stanach Zjednoczonych spadł grad o średnicy około 20 cm, czyli wielkości mniej więcej tej pomarańczy, a rekord, jeśli chodzi o obwód, wynosił 47 cm, mniej więcej tyle, ile ta główka sałaty. 14 sierpnia 1986 roku w Bangladeszu spadł rekordowy grad, gdzie osiągały masę gradziny około 4 kg. 4 kg to i tak mało w stosunku do centnara, który wynosi 50 kg. Wyobraźmy sobie takie bryły 50-kilogramowe, które z ogniem spadają z nieba bezpośrednio na naszych przeciwników. Czego to dowodzi? Dlaczego w ogóle o tym mówimy? Dlaczego o tym czytamy? Dowodzi to tego, że nasz Pan Bóg, tak jak bardzo nas kocha, tak z wielkim zapałem będzie nas bronił. I to jest wspaniała nowina, ponieważ Pan Bóg jest wspaniałym Bogiem, a Boża artyleria nie ma sobie równej. Potrafi unicestwić wroga, ale przede wszystkim potrafi nas przed nim obronić. Znajomy, o którym opowiadałem na początku, który runął w przepaść razem ze swoim kolegą z wysokości 300 metrów, przeżył tylko dlatego, że upadek zamortyzowała gruba warstwa puchowego śniegu. Razem z lawiną spadł ich ekwipunek, oni, ale również śnieg. Znajomy przyznał mi się, że w tym momencie życie stanęło przed jego oczami. Powiedziałem mu, że to nie był przypadek, ani zbieg okoliczności, że swoje życie zawdzięcza Bożej interwencji i że nie powinien już narażać się więcej na utratę zdrowia lub życia w tak lekkomyślny sposób. Oznajmiłem mu, że chyba pora się wycofać. Ten jednak stwierdził, że jest to niemożliwe, bo jest uzależniony od adrenaliny. Adrenaliny, która, jak stwierdził, uzależnia bardziej niż alkohol.
Jednakże Pan Jezus ratuje człowieka pomimo wszystko. Ratuje tego, który stacza się w dół, w głęboką przepaść życia, nawet w ten czas, gdy ten człowiek w niego nie wierzy. Pomódlmy się. Panie Boże, Ojcze nasz, przychodzimy do Ciebie, aby oddać Ci cześć i chwałę, aby podziękować Ci, Panie, za te cuda, które czyniłeś w naszym życiu, że ratowałeś nas z wielu czeluści, z wielu przepaści. Także dziękujemy Ci, Boże, za to, że ten mężczyzna ze swoim kolegą mógł przeżyć. Prosimy, Boże, miej nad nami swoją pieczę, dbaj o nas, abyśmy mogli chodzić za Twoim głosem, Boże, żebyśmy mogli mieć z Twoją wielką miłością do czynienia w każdym detalu, w każdym miejscu, o każdym czasie, żebyśmy mogli też głosić Twoje Słowo, Boże. O to prosimy Ciebie, Boże, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Moi drodzy, nasz czas dobiegł końca. Serdecznie dziękuję za nasze spotkanie. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Zapraszam Was na kolejny odcinek, na kolejną pobudkę, która jest już jutro oczywiście. A teraz życząc Wam wielu błogosławieństw Bożych, żegnam się z Wami. Do widzenia.